Hej wszystkim, z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z Teardown. Dzisiaj zebrałem uczestników, dużo, dużo, dużo uczestników. Każdy z nich ma swoje auto, każdy samochód się czymś różni i mają 4 poziomy do przejścia. Mamy level pierwszy, mamy level drugi, mamy trzeci i czwarty. I czym oczywiście niżej jest ciężej doskoczyć na drugą stronę. Oczywiście najważniejsze jest przeskoczenie na drugą stronę, nieważne na którą rampę. Zobaczmy, kto sobie poradzi najlepiej. Zapraszamy pierwszego uczestnika, przyczepiamy go do samochodu. Nawet tutaj levele są napisane. Bierzemy rozpęd i uwaga, jedziemy! Jedziemy na maksa! Rozpędzamy się na maksa! Czy przeskoczymy? Czy użytkownik przeskoczy? Nie, nie przeskoczył! Nie przeskoczył! Zobacz! Auto się niszczy! O, uczestnik zginął i odpada. Kto chce być następny? O, mamy tutaj Grzesia! Witaj, Grzesiu! Czemu to auto wybrałeś? No zobaczymy, czy to działa, czy to rzeczywiście zadziała. Przyczepmy Grzesia do samochodu, zapnijmy pasami, ustawiamy się i uwaga, ruszamy, ruszamy, ruszamy z dużą prędkością, z dużą prędkością, zobaczcie, bez problemu. Przeskoczyliśmy na drugą stronę, w związku z czym Grzesiu, zobaczcie, jeszcze stoi nienaruszony. Nienaruszony! Przechodzi dalej. Następny niech będzie samochód policyjny. Nazwijmy tego pana Błażej. Niech będzie Błażej. Zobaczmy, czy Błażej to przejdzie. Uwaga! Ustawiamy się! I uwaga, trzymamy kciuki! Czy Błażej przeskoczy? Czy Błażej to skoczy? To skoczył! Jeszcze przeżył! Bez problemu przeżył! I przechodzi do kolejnej rundy. Stary, ja się o ciebie martwię, że ty tym jedziesz. Nazwijmy go Krzysiek, on raczej długo nie przeżyje. Zobaczmy, czy te auto ma jakiekolwiek szanse. Ono się nie rozpędza w ogóle. Mam nadzieję, że rampy nie zniszczy. Że nie zniszczy rampy. Skaczemy. Skaczemy. Nie ma szans. Nie było w ogóle szansy. Blender niszczy Krzysia. Przechodzimy dalej. Mamy kolejną osobę i uwaga, ruszamy. Te auto powinno bez problemu to przejść. Zobaczcie, nie było żadnego problemu, jeszcze to przeżył. Następna osoba wygrywa. O tego mogę wsadzić do środka, nawet nie będę go przyczepiać, bo na pewno stąd nie wypadnie. Uwaga, ruszamy, ruszamy, skaczemy, skaczemy, trochę wolno jedziemy. Wolno, wypadł!
Może się trzyma gdzieś. Chyba nie. O, ten chyba powinien to przejść. Rozpędzamy się. Ma strój podobny do Grzesia. Lecimy. Powinien dolecieć do końca. Nie. Nie udało się. Nie udało się. Stary, lecisz lawetą, ja już ci współczuję. A, dobry start. Co to było? Tam samochód poleciał. Zaczynamy! Kolejny skok, kolejny uczestnik! Niech będzie się nazywać Igor! Lecimy! Lecimy lawetą! No i się nie udało. Kolejny uczestnik, mamy tym razem Fina. Tym autem Finn powinien sobie bez problemu poradzić, zobaczcie. Przeskakuje i przeżywa. I mamy finalnie ostatni pojazd, ostatniego uczestnika. Mam nadzieję, że on to przeżyje. No chyba nie. Żegnam. Ale auto się trzyma. Do czasu. Stary, stary, super, że wygrałeś, ale czas na następny poziom. Zapraszam. Grzesiu stoi niewzruszony ze złamaną deską na sobie. O, przepraszam. To był oczywiście ketchup, widzowie, nie przejmujcie się, zobaczcie, jest cały i zdrowy. I jeszcze tutaj jedna osoba była, tutaj jest. I z tego, co widzę, wszyscy mają szybkie auto, oprócz tego pana policjanta. O! <laughs> Nie, nie, nie. Utrzyma! Trzyma radiowóz własnym ciałem! Zobaczcie, nie poddaje się! Co się dzieje? On jest silny! Uratujmy go! Mamy level drugi, zaczynamy skok! Zobaczmy, czy policjant poradzi sobie z tym skokiem! To skoczy! Wow! Wow, jeszcze przeżył! Przeżył! I ma się dobrze! Przechodzi do poziomu trzeciego. Następny jest Grzesiu, ruszamy od razu! Jest troszkę ciężki ten Grzesiu, wow! Co? Przeskoczył! Przeskoczył, ale jego głowa nie wygląda zbyt... Dobrze nie wygląda. Ale przechodzi dalej. Czas na pana wojskowego. Rusza z mega dużą prędkością. Zobaczcie, przeskakuje na drugą stronę bez problemu. I został ostatni uczestnik. Jedziemy, jedziemy Finem. Nic nie widzę, nic nie widzę, bo mi zasłonił. Ale zobaczcie, wow, nie przeskoczył, nie przeskoczył. Ale czekajcie, czekajcie, może przeskoczył. Samochód spadł, a on był gdzieś... Tutaj był. Jego nie ma.
Zostało trzech uczestników. Level trzeci będzie już trudniejszy. Mamy uszkodzoną windę. Deski niewiele im pomogą. Zobaczmy, które auto poradzi sobie z deskami, chociaż większość aut jest mega podobna. Samochód policyjny. Deski go utrzymały. Zobaczmy, czy on utrzyma się przy życiu. Jedzie, podniósł ręce do góry, żeby to przeżyć, przelecieć. Nie udało się. Nie było żadnej szansy. Błażej, zobaczcie, odpada na trzecim poziomie. Czas na wojskowego. Jeszcze większa dziura się tu zrobiła przez Błażeja. Jedziemy! Jedziemy! Nie pojechaliśmy. Czy ten wojskowy przeżył? Nie! Nie! O! Nie, nie ma głowy. Nieważne! Dajmy mu jeszcze jedną szansę! Wylatujemy! Wylatujemy! Zobaczcie, lecimy, on macha do nas! I bez problemu przelatujemy na drugą stronę! Cali i zdrowi! Czas na bezgłowego Grzesia. Level trzeci! Zobaczmy, czy Grzesiu to przeskoczy! Przeskoczy! Bez problemu! Zobaczmy, czy poradzi sobie z levelem czwartym od razu. Zobaczcie, najcięższy poziom ma rozpęd większy. Weźmy większy rozpęd. Jedziemy! I uwaga, wielka chwila nad wielkim blenderem. Czy przeskoczymy? Udało się! Grzesiu jeszcze zrobił szpagat. Auto działa. Głowa Grzesia średnio. Jak sobie poradzi wojskowy? Rusza! Rusza, uderzył się w głowę, ale nadal żyje! Nadal żyje i leci! Leci, jest! Doleciał! Doleciał, ale auto go przygniotło! O! I też nie ma głowy. Niech pojadą jednym autem z jedną deską, czyli będą się mega mocno ruszać. Zobaczmy, kto to przeżyje. Ten tak naprawdę wygrywa. Zaczynamy, jedziemy, jedziemy. Szurają głowami, Grzesiu już stracił życie. Wojskowy... A... Nie, nie doskoczyli. No, także nikt nie wygrał. Mamy kolejne proste wyzwanie. Otóż mamy tutaj Grzesia, mamy też ludzi na balkonach, na różnych piętrach. Czy ktoś już spadł? Ktoś już spadł. I chciałbym zobaczyć, które piętro będzie najbezpieczniejsze. Zaczynając od parteru, aż do 11. piętra. I musicie tylko przeżyć mały zjazd kamyczków i mały zjazd ciężarówek. Zobaczmy, kto to przeżyje, kto to wygra. Zasiadamy do pierwszej ciężarówki i uwaga, kamienie ruszają! Wszystkie powoli ruszają, zaraz ciężarówki też ruszą. O! Koła odpadły? Jak koła odpadły? Dlaczego koła odpadły? Szybciej, szybciej, bo kamienie lecą! Szybciej, bo kamienie lecą!
Ciężarówka też na nas leci! Nie! Nie, nie, nie! O! O! Żyjemy! Żyjemy! O nie! Wielki głaz się zbliża! Szybciej! Szybciej na to trzeba przeskoczyć! Nie mogę przez... Wow! Wyprzedził! No nie! Pff, co się dzieje? Co? Grzesiu stoi nienaruszony! Wielkie głazy lecą! Zobaczmy, kto to przeżyje! Czy w ogóle te wielkie głazy tu dotrą? Czy na pewno jesteśmy tutaj bezpieczni? Ale lecą jeszcze kolejne, to nie jest koniec, widzowie! Wow! <laughs> Ale nie trafił w nich! Wow, kolejny przeleciał! I zobaczcie, kolejny dotknął budynku, nic się nie stało! Co to jest za pech?
Znaczy, szczęście, szczęście, cieszę się bardzo.
W takim razie zróbmy najpierw falę samochodów. Najpierw samochody będą jechać, później ciężarówki, później kolejne auta,
Bo one nawet nie dojechały do końca. Chociaż już się tam rozwalają, widzę.
I tu ruszają już wszyscy. Zobaczmy, jak to się potoczy. Puśćmy jednego głaza.
Stary, masz chyba przechlapane, bo wszystko tu leci, ale się rozwaliło jakimś cudem.
No to nie chcę tu nawet dolecieć. Zobaczmy, czy on jakkolwiek <laughs> dostanie. Jak to się łatwo przebija przez te budynki.
Pomóżmy trochę tym głazom.
O nie, chyba się wbił, nawet nie zdążę tam dolecieć. Ale wbił się w sąsiedni budynek. Wow, wow. Pff, kolejny uderzył. Pojedynczo one dużo większą prędkość nabierają. Zobaczcie, nawet na najwyższym piętrze nie jesteście bezpieczni.
Jakby kiedyś wielkie głazy w was leciały.
Kolejny, <laughs> kolejny się przebił. Lecą też kolejne. Grzesiu dostał! Grzesiu dostał! Pff, odbił się od nich i budynek nie dostał. Zobaczcie, zaraz się zawali. Wow. I trzyma się dosłownie na skrawku.
Co jak to walnę? A wszyscy zginą wtedy. <laughs> Nikt nie przeżył.
A więc to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie.
I pa pa. A.